Namiot mnie staranował, rozumiesz? Wylał mi browar, kurwa! Mu zajebie.
Ej, śledzie się chyba wyczepiły, co? No zobacz,
Nagrałeś to? Nagrałeś to? Masz namiot, kurwa? Zajebiście.
Porysował furę, porysował. A oni już wkręcają, że to namiot.
On nagrywa.
O ja, zobacz.
Musicie tu wkładać śledzie. Cztery śledzie. Co ja w domu będzie? Bez śledzi to się nie da.
Uważajcie, bo wiem. O,
Grilleć, uwaga!
Grill leci.
Samochód leci!
Hip hop kemp! Hip hop kemp!
Joint ci wypadł.
Daj spokój.
Panie, kurwa,
Rozjebany
Panie,
Tak, namiot rozjebał. A kto śledzi nie przyjdzie?
Ej!
Tak to jest, jak się myśli.
Nie.
Może być wasze, no.
Nie, to z namiotu.
Woda się gotuje tam trzeba wziąć.
To z namiotu wypadło.
Z namiotu wyleciało?
Radek, weź zamknij drzwi, bo jest trzecia.